Niedawno wyciągnięte korniszony. Zrobiłem dzisiaj dwa słoiczki. Tak się przekręca po ugotowaniu. Ostygną, później się ich obkręca i leżakują. Tak. Tu mam wszystko przygotowane, nawet wodę. Słoików pełno. No. Widzicie, wszystko jest przyszykowane do korniszonu. Tu mamy gotową przyprawki. Wsypuję dwie łyżeczki do takiego słoika. Do tak właśnie taką przyprawę jak ta. Tu mam wodę już rozrobioną. Szklankę octu, trzy szklanki wody, cukier dosypany, tak żeby było do smaku. Sól. I mam przygotowano już do kiszenia, do korniszonu. A tu mamy już gotowe korniszony. O. Już gotowe. Stoją. One się dostoją.